W tym odcinku między innymi Sony kontra Nintendo, czy japoński gigant szykuje pogromcę drugiego Switcha, Timeless Travel, tajemniczy projekt Naughty Dog z Troyem Bakerem w obsadzie. Ponadto Polacy podbijają świat Infinity Nikki. Nasi rodacy pracują nad nowym hitem od Paper Games. Koniec z uciążliwym launcherem. Take-Two Interactive usuwa dwa K Launcher ze Steama i Epic Games Store. Dodatkowo Wiedźmin cztery na pełnych obrotach. C D Projekt Red rozpoczyna pełną produkcję kolejnej odsłony sagi. Ubisoft ukrywa niewygodną prawdę. Firma próbuje zatuszować słabe wyniki sprzedaży Star Wars Outlaws. Light of Motiram, chiński Horizon z domieszką Pokémonów i Monster Hunter. Ja jestem Heven i zapraszam Cię, drogi widzu, na moje gamingowe podsumowanie tygodnia. Zaczynamy! Wygląda na to, że Sony nie porzuciło całkowicie rynku handheldów. Pojawiły się doniesienia o pracach nad nową przenośną konsolą, która ma być bezpośrednim konkurentem dla drugiego Switcha. Według najnowszych przecieków Sony już pracuje nad prawdziwym następcą P S P, który pozwoliłby grać w gry z PlayStation pięć w dowolnym miejscu. A dwa tygodnie temu informowałem Was o tym, że Microsoft również planuje wejść na rynek handheldów z urządzeniem, które będzie konkurować zarówno ze Switchem dwa, jak i z potencjalną przenośną konsolą Sony. Celem japońskiego giganta jest przyciągnięcie większej liczby graczy dzięki zwiększonej przystępności konsoli przenośnej w porównaniu do stacjonarnej. Prace nad urządzeniem są jednak na wczesnym etapie i premiera może nastąpić dopiero za kilka lat. Informacje o pracach nad przenośną konsolą potwierdził Tom Henderson, znany insider branżowy. Dodał on, że projekt powstał w związku z sukcesem PlayStation Portal, który przeszedł najśmielsze oczekiwania Sony. Wygląda na to, że Nintendo i jego Switch wywarło ogromny wpływ na branżę i rozpoczęło erę handheldów. Obecnie wszyscy czekają na oficjalną zapowiedź nowego Switcha, która prawdopodobnie nastąpi w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Analitycy przewidują, że Switch dwa będzie wielkim sukcesem, więc jeśli Sony i Microsoft chcą cokolwiek ugrać na tym poletku, to niestety, ale będą musieli się mocno napracować. W tym miejscu muszę też wspomnieć o innych ciekawych doniesieniach z obozu Sony. Wygląda na to, że japoński gigant planuje wprowadzić na rynek nowe czarne wersje kolorystyczne kontrolera DualSense Edge, bezprzewodowego zestawu słuchawkowego Pulse Elite oraz bezprzewodowych słuchawek Pulse Explore. Dotychczas wszystkie te akcesoria były dostępne tylko w kolorze białym. Co ważne, cena czarnych wariantów ma pozostać bez zmian. Astrolabe Games ogłosiło, że Moons of Darsalon pojawi się w przyszłym roku na konsolach starej i nowej generacji. Gra miała już swoją premierę na P C-tach w kwietniu tamtego roku i jak dotąd zbiera bardzo pozytywne opinie. Moons of Darsalon to platformówka dwa D, w której wcielamy się w bohatera przeprowadzającego misje ratunkowe na księżycach planety Darsalon. Naszym zadaniem jest prowadzenie zagubionych górników do najbliższej bazy, chroniąc ich przed niebezpieczeństwami i wrogami. W tym celu wykorzystamy broń laserową, plecak odrzutowy, pojazdy lądowe i powietrzne, a także możliwość niszczenia i tworzenia terenu. Gra wyróżnia się zaawansowaną sztuczną inteligencją, realistyczną fizyką cieczy i pojazdów, ośmiobitową muzyką i unikalnym stylem graficznym inspirowanym klasycznymi grami. Premiera na konsolach już szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Palworld, czyli sandboxowy tytuł o sympatycznych stworkach łudząco przypominających te z serii Pokémon, już w grudniu zostanie wzbogacony o nową, ogromną wyspę, która ma być aż sześć razy większa od Sakurajimy dodanej w czerwcu. Przygotujcie się na eksplorację tajemniczych zakątków, spotkania z nowymi gatunkami palsów i podboje kolejnych wież. Niestety twórcy nie ujawnili jeszcze dokładnej daty premiery aktualizacji, ale zapowiedzieli coś specjalnego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok – crossover z Terrarium. Możemy się spodziewać epickiego połączenia dwóch światów pełnego niespodzianek i niezapomnianych przygód. Chociaż Palworld odniosło ogromny sukces na Steamie, niestety nie otrzymało żadnej nominacji do The Game Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mimo to gra cieszy się niesłabnącą popularnością i stale przyciąga nowych graczy. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać w Palworld, to teraz jest na to idealny moment, ponieważ do czwartego grudnia gra jest dostępna na Steamie w promocyjnej cenie. A teraz coś dla fanów bijatyk. AQUAPAZZA Aquaplus Dream Match, gra, która zadebiutowała ponad dekadę temu w salonach arcade, w końcu trafi na komputery osobiste. D M M Games i Aquaplus ogłosiły, że dwuwymiarowa bijatyka AQUAPAZZA Aquaplus Dream Match pojawi się na Steamie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Gra zaoferuje angielską, japońską i tradycyjną chińską wersję językową. AQUAPAZZA to crossover, w którym dwadzieścia sześć postaci z popularnych gier i anime Aquaplus, takich jak Utawarerumono, Too Hard dwa czy White Album, toczą ze sobą pojedynki. Gracze będą mogli wybrać swoich ulubionych bohaterów i wykorzystać ich unikalne umiejętności w dynamicznych starciach. AQUAPAZZA Aquaplus Dream Match zadebiutowała w japońskich salonach arcade w dwa tysiące jedenastym roku, a następnie trafiła na PlayStation trzy. Teraz po wielu latach gracze pecetowi w końcu będą mogli doświadczyć tej klasycznej bijatyki. Wygląda na to, że Ubisoft ma coś do ukrycia. Według najnowszych doniesień francuski gigant próbuje zatuszować słabe wyniki sprzedaży swoich gier na Steamie. Czyżby firma bała się reakcji graczy i inwestorów? Sprawa dotyczy między innymi gry Star Wars Outlaws, która mimo sporych oczekiwań i kampanii marketingowej sprzedała się znacznie poniżej oczekiwań. Zamiast planowanych pięciu milionów egzemplarzy w pierwszym miesiącu gra rozeszła się w zaledwie milionie kopii. Co więcej, liczba graczy na Steamie również nie powala na kolana. W szczytowym momencie zaledwie dwa i pół tysiąca osób grało jednocześnie w Outlaws. Nic więc dziwnego, że Ubisoft nie chce chwalić się takimi wynikami. Według informatorów Ubisoft zwrócił się do Valve, właściciela platformy Steam, z prośbą o ukrycie danych dotyczących sprzedaży i liczby graczy. Firma chce zablokować dostęp do informacji, które są publicznie dostępne na stronach takich jak Steam Database, pozwalających śledzić popularność gier. Ubisoft argumentuje, że tego typu dane powinny być poufne i wykorzystywane jedynie do wewnętrznych analiz. Osobiście uważam, że brzmi to jak próba manipulacji i ukrywanie prawdy. Gracze mają prawo i powinni wiedzieć, jak radzą sobie gry, które kupują. Miejmy nadzieję, że Valve nie ugnie się pod presją Ubisoftu i dane o sprzedaży pozostaną publicznie dostępne. W końcu transparentność jest kluczem do zdrowej relacji między producentami a graczami.
Zostając jeszcze w temacie francuskiego giganta, to Ubisoft Montreal, studio odpowiedzialne za takie hity jak Assassin's Creed czy Far Cry, pracuje nad nową grą, która ma być symulatorem społeczności z elementami Minecrafta i Animal Crossing. Projekt o kryptonimie Alterra przeniesie nas na wyspę zamieszkałą przez urocze stworki o nazwie Matterlings, które swoją drogą wyglądem przypominają figurki Funko Pop. Będziemy mogli budować domy, wchodzić w interakcje z mieszkańcami i eksplorować świat, a wszystko to w wokselowej oprawie graficznej. Co ciekawe, Alterra ma być grą wieloosobową, w której będziemy mogli odwiedzać wyspy innych graczy i wymieniać się przedmiotami. Twórcy zapowiadają również różnorodne światy tematyczne, do których będziemy mogli się udawać, aby zdobyć unikalne materiały do craftingu. Na przykład, aby zbudować iglo, będziemy musieli udać się do śnieżnej krainy i poznać jej mieszkańców. Za projekt odpowiada Patrick Reading, twórca Gotham Knight, więc możemy spodziewać się całkiem ciekawej fabuły i rozbudowanego systemu questów. Producentem gry jest Fabien Lirot, weteran Ubisoftu z dwudziestoczteroletnim stażem. Na swoim profilu LinkedIn Lirot napisał, że Alterra to gra nowej generacji, co może sugerować, że tytuł ukaże się na PlayStation pięć, Xboxach serii X i S, a może nawet na jeszcze niewydanych konsolach. Na razie nie znamy daty premiery produkcji, ale na pewno dam wam znać, jak tylko pojawią się na ten temat jakieś nowe informacje. A co wy sądzicie o tym projekcie? Czy Ubisoft ma szansę powtórzyć sukces Animal Crossing? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętacie Black Mesa Blue Shift, fanowski remake dodatku do Half-Life'a? Mod właśnie otrzymał wielką aktualizację, która dodaje nowy rozdział kampanii. W czasie gdy Valve milczy na temat Half-Life'a trzy, fani serii nie próżnują. Grupa moderów pracuje nad Black Mesa Blue Shift, remake'iem drugiego dodatku do pierwszego Half-Life'a, który pozwala przeżyć incydent w Black Mesa z perspektywy strażnika Barneya Calhouna. Najnowsza aktualizacja moda dodaje piąty rozdział kampanii Focal Point. Oprócz nowego rozdziału, aktualizacja odświeża również wiele obiektów i tekstur z poprzednich etapów kampanii. Black Mesa Blue Shift to świetnie wykonany mod, który bardziej przypomina profesjonalny dodatek niż fanowski projekt. Jeśli jesteście fanami Half-Life'a i szukacie czegoś nowego do zagrania, to koniecznie powinniście sprawdzić ten mod. Take-Two Interactive zdecydowało się porzucić dwa K Launcher. Aplikacja została usunięta ze wszystkich gier wydawcy na Steamie i w Epic Games Store, w tym z serii Sid Meier's Civilization, X COM i remasterów trylogii Mafia. Oznacza to, że po kliknięciu graj na Steamie lub w Epic Games Store gra uruchomi się bezpośrednio, bez konieczności przechodzenia przez launcher. Usunięcie tej aplikacji ma również dodatkową zaletę. Powinno zapewnić graczom lepsze wsparcie dla Steam Decka. Wcześniej launcher często uniemożliwiał uruchomienie gier w tym handheldzie. Warto jednak zaznaczyć, że usunięto tylko i wyłącznie dwa K Launcher. Rockstar Launcher, analogiczna aplikacja dla gier Rockstar Games, wciąż działa i nic nie wskazuje na to, aby miało się to w najbliższym czasie zmienić.
Lubicie się bać? Jeśli tak, to mam dla Was coś specjalnego. Studio Aya Games zapowiedziało właśnie Ayasa Shadow of Silence, mroczną platformówkę dwa i pół D, która zabierze nas w podróż do tajemniczego i przerażającego świata. Ayasa Shadow of Silence to gra, która łączy w sobie elementy horroru, platformówki i gry przygodowej. Wcielamy się w Ayasę, bohaterkę, która musi przywrócić równowagę w świecie zwanym Inverted World. Świat ten, niegdyś harmonijny, został opanowany przez mrok, a Ayasa, uzbrojona w moce światła, musi stawić czoła czyhającym na nią niebezpieczeństwom. W grze będziemy eksplorować sześć krain, z których każda reprezentuje inną ludzką cechę, taką jak wiara, nadzieja, miłość, chciwość, obojętność i zdrada. Każda kraina będzie miała unikalny klimat, zagadki i przeciwników. Aby przetrwać, będziemy musieli wykorzystać moce Ayasy, takie jak manipulacja czasem, niewidzialność i kontrola energii. Ayasa Shadow of Silence zapowiada się na naprawdę klimatyczną grę, która przypadnie do gustu fanom gatunku. Premiera produkcji planowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok na P C-tach oraz konsolach starej i nowej generacji. Premiera Infinity Nikki na PlayStation pięć i P C jest tuż za rogiem, a tymczasem twórcy opublikowali nowy materiał wideo, w którym pokazują kulisy pracy nad grą. Okazuje się, że w projekcie biorą udział również polscy deweloperzy. Zespół Paper Games postanowił przybliżyć graczom proces tworzenia Infinity Nikki. W opublikowanym materiale wideo możemy zobaczyć, jak powstawał świat gry, postacie i mechaniki. Co ciekawe, wśród deweloperów znajdziemy również Polaków. Andrzej Dybowski, który wcześniej pracował nad grafikami koncepcyjnymi do Wiedźmina trzy, jest jednym z twórców Infinity Nikki. W filmiku możemy również zobaczyć wypowiedzi innych deweloperów, w tym Kentaro Tominagi, który pracował nad The Legend of Zelda Breath of the Wild. Twórcy podkreślają, że świat Miraland został zaprojektowany tak, aby był żywy i dynamiczny. N P C nie tylko stoją w miejscu, ale zajmują się swoimi codziennymi obowiązkami. Pełny zakulisowy materiał trwa niespełna dwadzieścia pięć minut i jeśli chcecie obejrzeć go w całości, to odsyłam Was do opisu pod filmem, gdzie znajdziecie stosowny link. Tymczasem wygląda na to, że końcówka roku może przynieść nam niespodziewany hit. C D Projekt Red właśnie ogłosił, że prace nad Wiedźminem cztery nabierają tempa. Gra znana pod kryptonimem Projekt Polaris wkroczyła w fazę pełnej produkcji. Co to oznacza dla nas? Powinniśmy się szykować na intensywny rozwój wydarzeń i coraz więcej informacji o kolejnej odsłonie przygód w świecie Wiedźmina. Co ciekawe, Redzi podzielili się informacją, że aż sześćdziesiąt jeden procent ich deweloperów, czyli około czterysta osób, pracuje właśnie nad czwartym Wiedźminem. To pokazuje, jak ważny jest to projekt dla studia i jak bardzo zależy im na dostarczeniu nam gry najwyższej jakości. Sam reżyser produkcji Sebastian Kalemba z entuzjazmem ogłosił na Twitterze, że teraz już nie ma odwrotu, co może sugerować, że wkrótce możemy spodziewać się konkretnych materiałów z gry, a nie tylko zdawkowych informacji.
Mam bardzo dobrą wiadomość dla fanów dwóch świetnych klasyków od żółto-niebieskich. Capcom w końcu wysłuchał próśb graczy i udostępnił Dino Crisis oraz Resident Evil Director's Cut do kupienia osobno w PlayStation Store. Wcześniej obie gry były dostępne jedynie w ramach abonamentu PlayStation Plus Premium, co wywołało falę niezadowolenia wśród graczy. Teraz każdy może zanurzyć się w świat prehistorycznych potworów w Dino Crisis lub poczuć grozę oryginalnego Resident Evil w rozszerzonej wersji Director's Cut. Obie gry zostały wycenione na czterdzieści pięć złotych, co jest uczciwą ceną za klasykę tego kalibru. Co więcej, jeśli posiadacie którąś z tych produkcji na PlayStation trzy lub P S Vita, możecie odebrać je za darmo w PlayStation Store. Niestety na razie gry nie oferują możliwości zdobycia trofeów, ale niewykluczone, że w przyszłości coś się w tym temacie zmieni. Premiera Dino Crisis w PlayStation Store to świetna okazja, aby przypomnieć sobie ten kultowy tytuł lub poznać go po raz pierwszy. Miejmy nadzieję, że Capcom zauważy wzrost zainteresowania grą i zdecyduje się w końcu na stworzenie nowej odsłony serii lub remake'u na miarę ostatnich produkcji serii Resident Evil. W końcu kto nie chciałby ponownie stanąć twarzą w twarz z groźnymi dinozaurami? Naughty Dog, studio odpowiedzialne za takie hity jak The Last of Us i Uncharted, pracuje nad nową grą, o której póki co nie wiemy zbyt wiele. Pojawiają się jednak kolejne przecieki, które mogą rzucić światło na ten tajemniczy projekt. Czyżby Timeless Travel to tytuł nowej gry od twórców Crasha Bandicoota? Jeden z użytkowników Twittera odnalazł na LinkedIn profil artysty pracującego w Naughty Dog, który w swoim C V wymienił grę o nazwie Timeless Travel. Artysta ten jest zaangażowany w projekt od prawie trzech lat, co sugeruje, że gra jest już na zaawansowanym etapie produkcji. Redakcja portalu Push Square potwierdziła autentyczność tego profilu, ale nie ujawniła tożsamości artysty. Czy Timeless Travel to rzeczywiście nowe I P od Naughty Dog? A może to tylko nazwa kodowa? Trudno powiedzieć, ale tytuł ten sugeruje, że gra może być osadzona w klimacie science fiction i być może będzie wiązała się z podróżami w czasie. Wcześniejsze przecieki sugerowały, że nowa gra od Naughty Dog zapewni graczom dużo swobody i będzie pełna niespodzianek. W tym miejscu nie sposób nie wspomnieć, że w cały projekt zaangażowany jest także Troy Baker, słynny aktor, który wcielił się w takie postacie jak Joel w The Last of Us czy Samuel Drake w Uncharted cztery. Informację tę potwierdził sam Neil Druckmann w wywiadzie dla G Q Magazine. Troy Baker to jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów głosowych w branży gier wideo. Użyczył swojego głosu w takich hitach jak Death Stranding, BioShock Infinite, Far Cry cztery czy Śródziemie Cień Mordoru. Jego talent aktorski i charakterystyczny głos zawsze dodają głębi i wyrazistości postaciom, które gra, więc jego obecność w obsadzie gwarantuje nam niezapomniane wrażenia i emocjonującą historię. Beyond the Ice Palace dwa to kontynuacja klasycznej platformówki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, która wkrótce pojawi się na konsolach i pecetach. Gracze wcielą się w postać przeklętego króla, który pragnie odzyskać swoje królestwo. Jego bronią będą łańcuchy, które niegdyś go więziły, a teraz posłużą do walki z wrogami, rozwiązywania zagadek i pokonywania przeszkód.
Świat gry jest mroczny i pełen niebezpieczeństw. Na graczy czekają starcia z potężnymi bossami, eksploracja tajemniczych lokacji i poszukiwanie skarbów. Aby przetrwać, będą musieli wykazać się sprytem, zręcznością i odwagą. Twórcy Beyond the Ice Palace dwa zadbali o to, aby gra była nie tylko wymagająca, ale również wciągająca. Mroczna historia, piękna oprawa graficzna i niezapomniana muzyka sprawią, że gracze zanurzą się w świecie gry i nie będą chcieli go opuszczać. Premiera Beyond the Ice Palace dwa zaplanowana jest na trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gra ukaże się na komputerach osobistych oraz konsolach starej i nowej generacji. Sony przymierza się do przejęcia Kadokawa Corporation, właściciela studia From Software odpowiedzialnego za takie hity jak Elden Ring czy seria Dark Souls. Taki ruch mógłby wzmocnić pozycję Sony na rynku gier i animacji, ale niestety jest tylko jeden mały problem – cena. Kadokawa wyceniona jest na ponad cztery miliardy dolarów. To sporo, nawet jak na Sony, które w ostatnich latach wydało grube miliardy na przejęcie Bungie i prawa autorskie do muzyki Queen i Pink Floyd. Japoński analityk sugeruje, że Sony może nie mieć wystarczających środków na tak dużą inwestycję. Co więcej, Kadokawa chce sprzedać całą firmę, a nie tylko dział gier i animacji. To oznacza, że Sony musiałoby wyłożyć jeszcze więcej pieniędzy. Czy firma zdecyduje się na tak ryzykowny krok? Przejęcie Kadokawa to bez wątpienia ważna decyzja dla Sony. Z jednej strony firma mogłaby zyskać cenne studio i wzmocnić swoją pozycję na rynku, z drugiej strony wysoka cena i ryzyko finansowe mogą skłonić Sony do rezygnacji z tego planu. Fani wymagających gier akcji w stylu Souls-like mogą szykować się na Chrono Sword. Ta pixelartowa produkcja od koreańskiego studia dwadzieścia jeden C Ducks zadebiutuje w Early Access na Steamie już szóstego grudnia, a później trafi również na konsolę. Chrono Sword to R P G akcji, które łączy w sobie charakterystyczne elementy gier Souls-like z unikalną pixelartową oprawą graficzną. Gra zabierze nas do mrocznego świata fantasy Adelnor, gdzie będziemy podróżować w czasie, aby odkryć jego tajemnice. W Chrono Sword czeka na nas dynamiczna walka, w której kluczową rolę odgrywają precyzyjne uniki, bloki i kontrataki. Gra oferuje różnorodne bronie i umiejętności, które pozwolą nam dostosować styl walki do własnych preferencji. Nie zabraknie również epickich starć z bossami, które sprawdzą nasze umiejętności. Wersja Early Access będzie zawierać około trzydzieści procent zawartości planowanej dla pełnej gry. Zagramy w trzech regionach, zmierzymy się z różnorodnymi przeciwnikami i bossami, a także wypróbujemy szeroki wachlarz ekwipunku. Tencent Games zapowiedziało nową grę M M O o nazwie Light of Motiram, która wygląda jak połączenie Horizona z Pokemonami i Monster Hunter. Light of Motiram od pierwszego wejścia wzbudza kontrowersje. Gra jest uderzająco podobna do Horizon Zero Dawn zarówno pod względem oprawy graficznej, jak i mechaniki gry. Gracze mogą oswajać mechaniczne stworzenia, które przypominają stwory z Palworld czy Pokemonów. W grze nie brakuje też elementów znanych z Monster Hunter, takich jak walki z wielkimi bossami. Mimo braku oryginalności, Light of Motiram może okazać się ciekawą propozycją dla fanów gier M M O.
Gra oferuje rozbudowany świat, ciekawy system walki i możliwość współpracy z innymi graczami. Premiera Light of Motiram planowana jest na komputery osobiste, Androida, iOS-a, a nawet PlayStation pięć. Dodam jeszcze, że pełny szesnastominutowy zapis z rozgrywki możecie sprawdzić, klikając w odpowiedni link w opisie filmu. Wygląda na to, że Nintendo Switch dwa może trafić w nasze ręce szybciej, niż się spodziewaliśmy. Wcześniejsze doniesienia sugerowały premierę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale najnowsze plotki mówią o możliwej zapowiedzi już w styczniu, a premierze w marcu przyszłego roku. Skąd te rewelacje? Źródłem jest chiński leaker, który w przeszłości poprawnie przewidział zawartość czerwcowego Nintendo Direct. Teraz twierdzi, że Switch dwa zostanie zaprezentowany w styczniu, a trafi do sprzedaży w marcu, czyli ostatnim miesiącu obecnego roku fiskalnego Nintendo. Co ciekawe, leaker usunął wszystkie swoje wpisy na ten temat, sugerując, że ninja z Nintendo są na jego tropie. Oczywiście do tych plotek należy podchodzić z dystansem, ale jeśli okażą się prawdziwe, to czeka nas bardzo gorący początek roku. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. I z mojej strony to by było na tyle. Jeśli odcinek Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz po sobie komentarz lub łapkę w górę. Zachęcam także do subskrypcji, żeby nie pominąć kolejnego odcinka, który jak zawsze pojawi się w przyszły poniedziałek o godzinie dziewiątej. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć! Ta pixelartowa produkcja od koreańskiego studia dwadzieścia jeden C Ducks zadebiutuje w Early Access na Steamie już szóstego grudnia, a później trafi również na P... na pecety, tak. Na dupę.